No hejze, witam was syśka serdecznie. Panocki i dziewoje. Dzisiaj będziemy rzeźbić łydki, aż będą jak u kozicy.
Hej!
Ci, co wiedzą i mnie oglądają, to wiedzą, że ćwiczę nogi co drugi dzień. Ostatnio nogi tak szefowa dała popalić i ja, że mamy do tej pory zakwasy i ciężko dzisiaj będzie te nogi robić, ale zrobimy sobie delikatnie, żeby rozruszać. Ja nie mam czegoś takiego, że o, zakwasy boli, dobra, odpoczynek, regeneracja. Jestem zregenerowany, ale zakwasy delikatne są. Dzisiaj rozruszamy. Dzisiaj nie musimy ciężko, nie musimy zawsze ciężko ćwiczyć, tak?
Nie są delikatne. Nie.
No. Hej, teraz szefowa.
Au.
Niżej się nie da.
Nie.
Ale jeszcze trochę niżej możesz.
Nie, bo mnie tak bolą. Przecież
Ogólnie chciałem wam podziękować za pozytywny odbiór ostatnich materiałów. Po tak długiej przerwie. Ważne, że teraz z szefową będziemy dbali o regularność, żeby być na bieżąco, żeby wy mogli oglądać, jak moja forma się zmienia oraz szefowej. Także, żeby nie przegapić następnych materiałów, to ty musisz zostawić subskrypcję, bo wielu moich oglądających nie ma subskrybentów, a potem wracają po 2-3 miesiącach. Ty, młody ninja, ty w ogóle jakieś filmy wstawiałeś? Bo nie widziałem. No bo nie widziałeś, bo nie dałeś dzwoneczka i nie dałeś subskrypcji. A jak to zrobisz, to będziesz na bieżąco. Także jeśli tego nie zrobiłeś, to kliknij tu przycisk subskrybuj i bądź z nami na bieżąco. Ja jeszcze muszę te nogi rozruszać, bo w ostatnim treningu nóg. W ogóle wam coś raz pokażę. Patrzcie to.
Zobaczcie, jaką ja mam talię. Widzicie to? Jak moja głowa. I najlepsze jest to, że zostały jeszcze dwie ostatnie dziurki, że jak nie mam bluzy, to śrubokręta muszę jeszcze zmniejszyć, bo teraz, nawet jak mam, to jeszcze mam luz. Rozumiecie to? Jestem bardzo wąski w pasie. Jak pszczoła.
Mi sam gryf jest ciężko. Auć. Żeby tak nogi bolały. Aj.
Ale możesz niżej schodzić.
Nie, nie, nie mogę, bo mi blokują nogi. Ja ci tylko potowarzyszę dzisiaj, delikatnie, ale ja nie czuję nóg.
120 kilo, ale nie wiem, czy to będzie właśnie ostatnia seria. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Na 3. To nie dlatego, że nie mam siły, tylko po prostu mam nogi przemęczone. Bolą mnie. Rozstaw nóg trochę zmieniłem, trochę na węższy, bo wcześniej robiłem szeroki, a teraz staram się uczyć troszeczkę na takim rozstawie nóg. Cały czas się uczę rozstawu, który jest dla mnie najbardziej komfortowy. Raz się dobrze czuję tak, raz tak, raz tak. Trzeba kombinować.
Jest i on. Szef zamieszania.
Lub ja robiłem, mam takie zakwasy na nogach, że ojej.
Kolejny, co ma zakwasy na nogach.
No, ale dlaczego? Do rozciągania wczoraj. Ja robię takie rozciągania, wiesz, tu bieżnia, to rozciągania.
3 razy 120 poszło i oczywiście musiał przyjść i nam przeszkadzać.
Bo on by chory był, jakby.
A, ty robisz.
Ała.
Auć. No proszę. Proszę, szefie.
30 kilo.
No, co to jest? Jedziesz.
Jarek podchodzi pod rekord.
Kurwa. Dzieje się.
Żeby cię nie zabiło.
Patrzcie teraz uważnie.
Asekurować cię?
O kurwa! O, Jezus!
Poszło.
Kurwa, mam prawie, że...
Zabiło, nie?
140 kg.
Idę później.
No znowu to brać bez rozgrzewki?
Znowu się przypałętał pan Jarosław i...
On jak taka przylepa, nie? No to asekuruj brata.
Ciągnij wilka do lasu.
Nie, Sylwia, chodź tutaj.
Ja jestem, w dwójkę, nie bój się.
A to jest 140 kilo tylko.
Nie bój się, w dwójkę jesteśmy.
Młody, 140 kilo to jest tylko kurwa. On się musi mieć za sobą wejdzie. Dobra.
Ja mu pomogę, jakby go <laughs> ścisło, to wiesz.
Ona spróbuje, ja się ram.
Teraz przylepa.
Ja spróbuję to
Idę.
Bez rozgrzewki.
bez rozgrzewki.
Jak ostatnio, bez rozgrzewki.
Bez rozgrzewki, dzisiaj się nie ruszałem w ogóle nic.
Niżej, niżej. O. Bez rozgrzewki, bez rozgrzewki.
No bez, nie rozgrzałem się nawet.
160 kg. Miałem skończyć na 140, ale że przyszedł pan Jarosław, to znowu się zaczyna.
Nie bądź margaryna, jedź.
Jestem, jestem. Przylepka też jest.
Na ile razy chcesz trenować?
Na raz.
Aha, na raz, dobra. To ja też na raz.
Co ty masz z tą margaryną?
Bo margaryna to jest taki, to wiesz, miękkie szybko, wiesz, margaryna na słońcu.
A.
Wiesz, jak taka się robi czapa.
To Sylwia z margaryną.
Nie.
Wiesz, jak tak wiesz, no tak
Dobra, teraz cicho, cicho.
Cicho. Raz, dwa, trzy. Jazda.
widać miękki, margaryna.
No i piękniusio.
No. A ja to chyba będę miał problem.
Tak mnie asekurowałaś z boku stoją, że jakby mnie zgniotło, to te 20 sekund by minęło, zanim byś mnie uratowała.
Ale Jarek by ci pomógł. Ale nie jesteś margaryną.
On z boku, ty z boku.
Jesteś
Ja spróbuję też.
Uważaj na moje buty, bo mi deptasz.
Najwyżej upadnę, nie? Tutaj, nie? Postawię, nie? Zróbcie przysiadek, ninja. Kolano.
No też nie jesteś margaryna.
No?
Nie jesteś margaryna.
Nie, ja myślałem, że to serię zrobimy tym, nie? Ale to po razie to starczy.
Ja nie mam mocy. Ja nie mam mocy. Ja jestem na redukcji, wyczerpany z energii.
Building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside. You see, hate themselves in society, so I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
Przysiady mamy zrobione, bułgary mamy zrobione. Jak widzieliście, ciężarów nie było zbyt dużo. 160 na przysiad, a Bułgary skończą na hantu 30 kg. Nie dlatego, że nie mam mocy ani siły, tylko dlatego, że mam nogi przemęczone, to wolę lepiej zrobić lekko, niż w ogóle nie zrobić. A teraz sobie zrobimy wypychę na maszynie. Tutaj też nie zaszalejemy, ale baje ogień, baje ogień, bo szefowa je energiczno i ja też energiczny.
Hej.
Ej, ty mi przyciskasz!
Jest pogoda. Jak możecie zobaczyć. I zamiast pójść na świeże powietrze sobie pobiegać, to nam prąd wykorzystuje. I tak z godzinę już biega. A pogoda jest. A potem my się za prąd nie wypłacimy. Co on tam miałczy?
Że się posika. Rafał!
Bo rozwalisz, e! Zaraz zepsuje nam bieżnię. <laughs>
Złaź, bo szkoda prądu.
No. Teraz sobie zrobimy wyprostowanie nóg. I dzisiaj to będzie ostatnie ćwiczenie na nogi. I potem zrobimy sobie brzuszek. Ogólnie czasami się zastanawiam, czy warto nagrywać trening nóg, czy nie, bo zauważyłem, że bardzo małe jest zainteresowanie treningiem nóg. Bo kto w ogóle lubi robić nogi? A jeśli ty lubisz robić nogi, to zostaw łapkę w górę. Zobaczymy, ile osób lubi robić nogi. Dobra.
Z czego się cieszysz?
Widzę, Jarek ma dobry humor. Jarek ma dość dobry humor dzisiaj.
Dobry humor ma po mnie widzi.
Ja nie mam brzucha. Zobacz. No, ja mam kosteczkę. Prawda?
Ty i kostka. Jak ty żresz cały czas.
Wczoraj znowu lody. Co? No? Nasmarowałeś chyba ją. No i po co to?
I pół godziny równo.
Sikałeś?
Biegłem.
Aha.
Biegłem.
Sikał pół godziny.
30 minut biegłem, a 20 minut mi się chciało już. Nie wiedziałem, jak mam biec. To zrobić.
Nie dam rady.
No, trener patrzy.
No to wszystko jest.
Nie dam rady.
Dasz rady? Jeden raz chociaż.
A ty udajesz? Bo pierwszy raz w życiu widzę, że coś nie idzie.
Co to się stanęło? Nie zablokowało się coś?
Może linka się zablokowała.
No nie idzie. Nie idzie.
Może zablokowało się coś?
On udaje.
Nie idzie.
Co ty gadasz?
Jarek, siadaj, sprawdź to, bo on oszukuje.
Ja się spociłem.
On da radę.
To była ta seria?
Tak, da radę, normalnie, teraz.
No da.
No.
No, widzisz? On udaje.
Czas 20 minut.
Dobry patent, nie? Ma.
Chodźcie, zobaczymy, co Jarek robi. Bo Jarek się stracił, ale teraz pytanie, czy on tam ćwiczy, czy nie ćwiczy.
No tak jak mówiłem.
O. O.
I przyłapany. Przyłapany. Ja myślałem, że te worki będą popękane, ściągnięte.
Szykuję plan.
Zmęczyłeś się?
Plan awaryjny. A co, chcesz mi pomóc w czymś?
Nie, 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 ja tylko przyszedłem skontrolować ciebie, czy tu coś się dzieje, czy się nie dzieje.
Prawdziwych mistrzów nie widać, pamiętaj.
Idziemy brzuch robić. Zrobimy kilka serii na brzuszek i skontrolujemy go jeszcze raz. On nawet się tego nie spodziewa. Dara. Próba druga, idziemy skontrolować Jarka.
Ty nie pyszcz. Cicho. Cicho coś.
Cicho, no.
No. Znowu w balona leci. Myślę, że on tylko mówi, że ma worki. Chodź, sprawdzimy. On teraz puknął.
No nie wierzę, zamiast trenować tą kostkę układa.
No, jak fajnie.
Ale coś powoli zaczyna się dziać.
Jakiś ruch jest.
Coś tam się dzieje.
To jest porządny hop. Wkłada mi kostkę.
O.
Także powiedzmy, że już powoli się tu coś dzieje. Nie przedłużajmy tego materiału, my już sobie zrobiliśmy około 6 serii takich brzuszków, więcej nam nie potrzeba. Jak mogliście zobaczyć, był to w miarę delikatny trening, po prostu można powiedzieć, że rozruch, bo mamy zmęczone nogi po poprzednim treningu nóg. Szkoda, że tego treningu nie nagrałem, bo naprawdę był krótki, a intensywny. Mogliście zobaczyć trochę Jarka. Jarek za niedługo ma walkę. Nie w tym weekend, tylko chyba w następny, nie?
Tak.
17 maja.
Mhm.
Także trzymamy kciuki. A my co? Widzimy się w następnych materiałach, na następnych treningach, ale żeby nie przegapić, to musisz zostawić subskrypcję i łapkę w górę dla wsparcia kanału. I oczywiście komentuj, czy się podobają materiały. Hej!
Hej!